siedemdziesiąta piąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego.
To jest bardzo ważne święto i każdy zuch tu powinien być.
Zaczęliśmy w dwa tysiące piętnastym roku, no to teraz mamy piąty raz. Mm, jak moim zdaniem wyglądają z roku na rok coraz lepiej, coraz większe zaangażowanie ludzi chętnych do uczczenia w ten y, skromny sposób, minutą ciszy, oddaniem y, czci i pamięci y, Polaków walczących o y, Warszawę, o Polskę, tak? Bo to nie tylko sama Warszawa, ale to taki zryw, który miał y, dać iskrę w walce bardziej o, w całej Polsce. I myślę, że zainteresowanie jest duże. Tutaj panie starsze pytały się mnie, czy mogą brać w tym udział, bo widzą, że tyle młodych. Powiedziałem, że to jest um, połączenie pokoleń, tak? Tutaj mają być wszyscy, którzy mają to w sercu i chcą wspólnie uczcić y, walczącą Warszawę siedemdziesiąt pięć lat temu.
W Powstaniu Warszawskim, że no, że ludzie, że to było taki zbiór ludzi, którzy walczyli w- podczas drugiej wojny światowej.
Widać rodziny całe, pojedyncze osoby. Tutaj ich widziałem, jak dobrze kojarzę, chłopaka nawet z y, WOT-u. Jest w mundurze WOT-u. Y, strzelcy, harcerze i ludzie po prostu, którzy też moim zdaniem, którzy tam na pewno usłyszeli gdzieś przypadkowo czy coś i przyszli i na razie też niektórzy słuchają, też są takie osoby, które słuchają, po prostu nie, nie chcą podejść, może się boją, może coś, bo widzą, co tu się dzieje. Ale to jest moim zdaniem pocieszające, że z roku na rok jest coraz więcej tutaj ludzi.
Przyszłam oddać hołd tym, którzy za nas walczyli. W Ostrowcu tylko takie mamy możliwości. Niestety. Jesteśmy co roku.
Żeby ich uczyć patriotyzmu. Oni nie mają z tym nic wspólnego, nie wiedzą, ale ten klimat, to żeby zostało w pamięci dalej, czcimy w ten sposób.
A dzisiaj szczególny dzień, święto wszystkich tych, którzy kochają swoją ojczyznę. A dzień pamiętny, bo tyle ludzi oddało życie swoje za to niepodległość, za to, żebyśmy żyli tak jak dzisiaj, żeby Polska była piękna, żeby te dzieci się cieszyły tak jak tu i nigdy nie odczuły tego, co ja odczułem w trzydziestym dziewiątym roku, gdy poszedłem do szkoły, a kierownik szkoły przy wciąganiu flagi na maszt powiedział, że po raz ostatni to wciągamy i szybko ściągniemy ją, bo wojna się zaczęła. Nie wiedziałem, co to znaczy, a później ją przeżyłem bardzo. A teraz zostało to w pamięci i tylko jedno życzenie, oby nigdy takich przeżyć nie było.
Wspomnienia Haliny Wiśniewskiej z domu Rybak, rocznik tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi, z książki Anny Herbich Dziewczyny z powstania. Urodziłam syna, był zdrowy. Nie wybrał sobie najlepszego momentu do przyjścia na świat. Była bowiem pierwsza po południu, pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. Cztery godziny do godziny W. Józek, mój mąż, gdy zobaczył niemowlaka, był zachwycony. Józek poszedł do powstania o trzeciej. Pocałował mnie i syna, uśmiechnął się i zamknęły się za nim drzwi. Ja zostałam z noworodkiem na ręku, siostrą i siedemdziesięcioletnim ojcem. O piątej zaczęło się powstanie. Na ulicy pojawiły się biało-czerwone flagi, wybuchła euforia. Bo długo jednak nie potrwała, bo już o siódmej zaczęły się naloty. Już pierwszego sierpnia cała kamienica przeniosła się do piwnicy. Tam nie dolatywały bomby i pociski, które sypały się z nieba jak deszcz.
Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się tak, Jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra. Tak strasznie dobrze mieć Stela w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz. A potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz.
Pamięć w różny sposób można zachowywać, a najważniejsze, żeby zachować w takiej czy innej formie. Ona musi zapaść bardzo głęboko do serca, na zawsze. I trzeba pamiętać o tych, którzy oddali to, co najdroższe. Śmierć, życie swoje dla innych.
Módlmy się też w intencji Ojczyzny, by w pokoju mogła się rozwijać. Módlmy się w intencji całego naszego narodu, wszystkich Polaków i nas tu zebranych w tej świątyni, abyśmy byli odpowiedzialni za losy naszej Ojczyzny.
Był kiedyś inny świat, który znałeś ty, który znałam ja. Odmierzałam czas w rytm twoich kroków. Razem biegliśmy za ogniem, który bezlitośnie zmienić miał miasto w popiół. Był kiedyś inny świat, miłość bez słów. Chcę ufać znów, że rozumiesz bez wielkich słów, że twoje usta dotkną jeszcze raz moich ust. Zamykam oczy,
Jak w twoich dłoniach to nie moja twarz, przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię.